Witam w kolejnym odcinku kursu Angular 2.0. W tym odcinku dodamy obsługę wielu walut w naszej aplikacji. W tej chwili możemy tylko przeliczać dolary na funty brytyjskie. Ale powiedzmy, że chcielibyśmy, aby nasi użytkownicy mogli sobie wybierać między różnymi walutami, jakie chcą przeliczać. Tak więc w dzisiejszym odcinku napiszemy serwis, który będzie pomagał nam w przeliczaniu różnych walut. Na początek na pewno nie chcemy, aby w naszym szablonie było na sztywno wpisane przeliczanie walut z dolarów na funty. W tym celu dodamy właściwości do naszego komponentu. Dodamy sobie tutaj te właściwości i nazwijmy te właściwości base currency. Base currency. Przypiszmy tutaj właściwość, że to będą dolary USD, tak? I dodajmy target currency i przypiszmy na początek właściwość funtów. Tak, dobrze. A więc początkowo sobie base currency zainicjujemy dolarami, a target currency początkowo zainicjujemy sobie funtami brytyjskimi, dzięki czemu możemy wyświetlać te właściwości w naszym szablonie. I zamiast tutaj wyświetlać dolarów, teraz możemy skorzystać z tych właściwości i z property binding i tutaj sobie będziemy wyświetlać base currency, tak, a tutaj będziemy sobie wyświetlać target currency. Tak, teraz możemy zapisać zmiany. Ctrl S. Na naszej stronie nasza strona się odświeżyła. Nie widać żadnych wyraźnych zmian, ponieważ używamy tych samych wartości początkowych co wcześniej. Wykorzystaliśmy tylko teraz właściwości, nie mamy przypisanych na sztywno dolarów i funtów. Teraz, jeśli chcemy, aby użytkownik mógł wybierać między różnymi walutami, nie możemy używać pojedynczego kursu walutowego exchange rate. Także usuńmy ten kurs. Tutaj ustawiamy exchange rate równa się 0,7. Musimy to usunąć, a zamiast tego w miejscu, gdzie robimy konwersję, musimy się dostać do kursu walut dla wybranych walut. Zadeklarujmy sobie tutaj stałą i to będzie tak. Const i tutaj będziemy deklarować exchange rate.
exchange rate i to się będzie równać. Co tu się będzie równać? Najlepszym rozwiązaniem jest utworzyć osobną usługę, osobny serwis, który będzie zajmował się właśnie wyliczaniem tej wartości, ponieważ tak naprawdę jest to osobna logika, która będzie zwracać nam różne kursy w zależności od różnych walut, jakie będziemy chcieli przeliczać. Więc udawajmy teraz, że mamy już taką usługę i w naszej stałej będziemy odwoływać się do tej naszej usługi, do tego naszego serwisu, który zrobimy za chwileczkę później. To teraz będziemy udawać, że już mamy taki serwis i będziemy się do tego serwisu odwoływać, który będzie nam zwracał aktualny kurs. Czyli odwołujemy się do tego serwisu, to będzie this i będziemy wywoływać tutaj ten serwis, czyli że nazwiemy sobie go Exchange Service. Tak sobie go nazwiemy i będziemy się odwoływać do metody w naszym serwisie, która będzie zwracała nam ten kurs, a nazwijmy sobie tą metodę getExchangeRate. GetExchangeRate. Może tą metodę już sobie przenieśmy do nowej linii. O, tak, getExchangeRate. I ta metoda będzie pobierać dwie wartości. Będzie pobierać this base currency, czyli ten, z jakiego kursu ma być przeliczane, kurs bazowy, na co chcemy przeliczać, czyli z jakiej waluty, i drugą będzie to, na jaką walutę chcemy przeliczać, czyli this target currency. Tutaj to logowanie możemy sobie już usunąć. I tutaj też będziemy korzystać już, nie potrzebujemy tego this'a, bo korzystamy z tego exchange rate. Ta usługa oczywiście jeszcze nie istnieje. Tutaj się też nam to podświetla, że not exist. Ale dobry pomysł jest, aby zacząć od myślenia, że będziemy już tutaj jej używać. W ten sposób, kiedy dotrzemy do implementacji naszego serwisu, będziemy mieli już bardzo jasny pomysł, co chcemy, aby nasz serwis robił. W tym przypadku wiemy już, że nasza usługa, a dokładnie jej metoda getExchangeRate, przyjmować będzie dwa parametry, base currency i target currency, i będzie zwracać nam number, to będzie właśnie kurs wymiany. Będzie zwracać nam ten kurs, który będzie wykorzystany do obliczenia wartości docelowej, do obliczenia naszego kursu.
Dobrze, teraz tak, aby użyć tego serwisu tutaj, będziemy potrzebować właściwości klasy i konstruktora. Czyli tutaj za base amount musimy sobie zadeklarować tą właściwość. Właściwością tą będzie exchange service. Czyli sobie tutaj możemy sobie to skopiować, zadeklarować exchange service, tak. I tutaj już nam się nie podświetla, bo już tutaj mamy ten serwis. Oczywiście jeszcze tutaj nic nie mamy, a w konstruktorze będziemy go przypisywać. I teraz sobie zadeklarujemy konstruktor, gdzie w konstruktorze będziemy oczekiwali na exchange service, czyli exchange service i ten exchange service będzie typu exchange service, będzie typu tego naszego serwisu, który zaraz zrobimy, a w konstruktorze będziemy się odwoływać do this exchange service i będziemy przypisywać ten przekazany serwis. Tak. OK. Teraz to oczywiście nie zadziała, ponieważ nie mamy jeszcze service exchange. Utwórzmy teraz ten serwis i dodajmy nowy plik o nazwie exchange service. Przechodzimy sobie tutaj, dodamy sobie nowy plik i ten plik nazwiemy sobie exchange service. Exchange service, oczywiście z rozszerzeniem ts. Dobrze, w pliku tym chcemy wyeksportować klasę o nazwie Exchange Service, czyli zaczniemy od export, żeby ta klasa była dostępna w naszym komponencie. Piszemy export class exchange service, tak. I tutaj w naszej klasie chcemy mieć metodę getExchangeRate. Tak, sprawdźmy, jak tutaj my żeśmy ją nazwali. Metodę getExchangeRate. Możemy sobie skopiować.
Wklejamy get exchange rate i ta metoda ma przyjmować oczywiście dwa parametry: base currency, który jest oczywiście typu string, i drugi target currency, który też jest oczywiście typu string. Dobrze. A ta nasza metoda na początku powiedzmy, że będziemy chcieli, żeby zwracała kurs te nasze 0,7. To tak na początku testowo. Możemy sobie zapisać. Dobrze, z tą początkową wersją naszej usługi możemy wrócić do naszego komponentu i zaimportować nasz serwis Exchange Service. Czyli wracam, o, tutaj sobie to cofnę. Wracamy do naszego komponentu i tutaj importujemy sobie nasz serwis Exchange Service, który jest w katalogu oczywiście kropka Exchange Service. Exchange Service. Tak, to możemy zapisać. Teraz nasza strona się odświeży, ale w tej chwili to jeszcze nie zadziała. Nie zadziała to dlatego, że jeśli spojrzymy na przykład na narzędzie programistyczne w konsoli, tworzymy sobie tutaj konsolę i widzimy, przejdziemy sobie na górę i widzimy no provider for Exchange Service. Nie mamy providera dla Exchange Service'u. Dobrze. Jeśli pamiętasz z poprzednich odcinków, aby skorzystać z serwisu, musimy również dodać właściwość providers do naszego komponentu. I teraz dodamy tą właściwość providers do naszego komponentu. Providers i tutaj będzie nasz Exchange Service. Exchange Service. Teraz możemy zapisać. Dobrze. Tutaj sobie tą konsolę możemy zamknąć, ale widzimy już, że nasza aplikacja teraz działa poprawnie.
Nasz serwis został w tej chwili wstrzyknięty do naszego komponentu i wszystko działa tak, jak trzeba. Teraz, ponieważ używamy TypeScripta, możemy zadeklarować naszą usługę jako prywatną. Ponieważ używamy jej tylko wewnątrz tej klasy, możemy sobie ją zadeklarować jako prywatną i tutaj możemy sobie zadeklarować private. Zrobimy sobie ją private, że nasz serwis jest zadeklarowany jako prywatny. Dobrze. TypeScript ma również składnię skrótową. W tym przypadku, gdy nasz konstruktor inicjalizuje właściwość, tak jak tutaj, nasz konstruktor inicjalizuje właściwość exchange service z argumentu konstruktora, możemy zadeklarować parametr jako prywatny. Możemy sobie zadeklarować, że to jest private exchange service i gdy sobie to zadeklarujemy jako właściwość prywatną, to możemy usunąć przypisanie oraz właściwość exchange service. Czyli możemy sobie to usunąć, tak, i możemy usunąć sobie także tą właściwość i to jest taka składnia skrótowa. Ciało konstruktora jest puste, ale ponieważ określiliśmy, że parametr Exchange Service jest prywatny, to automatycznie będzie tworzona właściwość Exchange Service o tej samej nazwie w naszym komponencie. Teraz jak to zapiszemy, to to nadal będzie działać poprawnie, tak jak działało wcześniej. Wszystko jest OK. Dobrze, teraz przejdźmy do naszego serwisu i wykonajmy właściwą implementację naszego serwisu. Nie zawsze będziemy zwracać ten sam kurs, oczywiście. I tak jak teraz zwracamy cały czas ten sam kurs 0,7. Potrzebujemy danych dla różnych kursów walutowych i możemy stworzyć prywatną własność zwaną Exchange Rates, gdzie klucze są parami walutowymi, na przykład dolary do brytyjskich funtów, a wartości są kursami walutowymi, na przykład 0,70. I teraz sobie stworzymy taką właściwość. Będzie ona oczywiście private exchange rates i tutaj będą przechowywane te wszystkie kursy. Na początku dodamy sobie jeden. Będzie to ten nasz, co mamy teraz, czyli będzie to przeliczanie z dolarów na funty brytyjskie. I wartość tego klucza to będzie, tak jak jest w tej chwili, 0,70.
Dobrze. Możemy zapisać, a następnie w metodzie getExchangeRate możemy szukać wartości w tym obiekcie, więc możemy teraz napisać tak, że będziemy zwracać nie 0,7, tylko będziemy zwracać this exchange rates i będziemy szukać klucza. Będziemy szukać klucza na podstawie tego, co jest przekazane, czyli base currency. Będziemy to łączyć, bo w naszym kluczu tutaj jest to połączone przez tyldę, czyli będziemy dodawać tyldę, tak, i będziemy to łączyć z drugą wartością, tutaj są funty, czyli target currency. Dodajemy target currency i możemy to zapisać. Zapisujemy. Nasza strona została przeładowana. Widzimy, że działa bardzo dobrze. I teraz, jeśli będziemy potrzebować innych walut, to dopisujemy je tutaj do naszych kursów. Także możemy tutaj dodawać kolejne waluty. I na przykład dodamy sobie teraz przeliczanie z dolarów. <clears throat> Przeliczamy z dolarów na przykład na euro. I na przykład chcemy, żeby to był kurs, tak, przykładowo 1,30. Dobrze. Następnie będziemy przeliczać z euro na dolary. Będzie to kurs, to są czysto hipotetyczne kursy. Następnie powiedzmy, że będziemy chcieli przeliczać z funtów. O, tutaj zapomniałem. Z funtów na euro. Też sobie dodamy na przykład 1,24. Dobrze, powiedzmy, że jeszcze będziemy chcieli z funtów, o momencik, z funtów na dolary i powiedzmy, że to będzie 1,42. Mamy dodane takie cztery kursy. Dolary do funtów, dolary do euro, euro do dolarów, funty do euro i funty do dolarów. Dobrze. Możemy to zapisać. I teraz, jeśli wrócimy do naszego komponentu, możemy wykonać kilka ręcznych testów i zmienić target currency. Możemy przykładowo zmienić target currency tutaj z funtów na przykład na euro.
Zmieniamy na euro, czyli teraz powinniśmy tutaj na naszej stronie przeliczać z dolarów na euro. I jak zapiszemy, widzimy, że teraz przeliczamy z dolarów na euro i jest już inny kurs. Jest kurs 1,3. Bo jak sobie sprawdzimy, z dolarów na euro jest po kursie 1,3 przeliczane. Wszystko działa bardzo dobrze. Możemy też spróbować zmienić base currency, czyli wartość bazową, i przeliczać nie z dolarów, tylko na przykład chcemy teraz przeliczać z funtów. Zmieńmy sobie na GBP na euro i możemy zapisać. Nasza strona się zaraz odświeży i teraz widzimy, mamy przeliczane z funtów na euro po kursie 1,24, gdyż z funtów na euro kurs mamy 1,24. Także nasza usługa działa całkiem dobrze. Jakbyśmy chcieli więcej kursów, no to wystarczy dodawać je tutaj do naszej tablicy. Tak więc nasz serwis działa dobrze. Jesteśmy teraz gotowi do zmiany interfejsu użytkownika, tak aby pozwolić użytkownikowi na zmianę tych walut, dla której chce dokonać przeliczenia, aby on sobie mógł tutaj ze strony sam zmieniać, z jakiej waluty na jaką walutę chce przeliczać. To wszystko zrobimy w następnym odcinku. Dziękuję.